Siemanko, siemanko. Tak jak widzicie, z naszej naczepy zostaje coraz mniej. Cały tył mamy już odcięty. Także już na szczęście mamy wymierzony. Zostają tylko dwie osie. Rama będzie też ucięta. Gdzieś w tym miejscu. pięć metrów. Także powoli nam się robi już zarys przyczepy, podwozia do przyczepy. Zostaje nam tylko uciąć przód, zaślepić z jednej strony ramę, z drugiej strony ramę, dorobić dyszel lub kupić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak to, słuchajcie, wygląda. Było dużo roboty, dużo przeróbki, dużo tych płyt zdejmowania. Cały tył. Teraz mamy piękną rampę. Możemy zamontować dwa siłowniki i wozić samochody ze Stanów. Tak to wygląda. Była to naczepa Firana Krone, dwa tysiące siódmy rok. Zostaną hamulce pneumatyczne. Zostanie zawieszenie pneumatyczne. E, tak to, słuchajcie, tutaj mamy. Przód też, reszta idzie na złom. Co niepotrzebne odcinamy, co się nadaje wystawiamy, sprzedajemy. Także roboty idą pełną parą. Nie nagrywałem, jak demontowałem, bo to tak naprawdę co tam, zdjąć płyty, bez sensu filmiki. Tak już teraz grubsza robota się robi, to fajnie to wygląda. Ja lecę dalej z robotą. No i mamy naszą ramę. Już jest tak naprawdę zarys konkretnej przyczepy. Zobaczcie, jest ładny tandem się zrobił. Ładna rama, pięć metrów. Trzeba teraz wstawić przód, wstawimy, zrobimy dyszel. Dyszel będzie chyba z ceownika hutniczego. Tutaj zaczniemy go od tamtego wspiornika, pojedziemy do przodu, metr pięćdziesiąt w ramie, metr pięćdziesiąt na zewnątrz. Podpatrzyłem od znajomego od przyczepy, tak żeby po prostu się nie uczyć, nie doktoryzować, a jak jest coś sprawdzonego, to już śmiało to można wykorzystać dalej. Koła zostają oryginalne. Znajomy ma taką też właśnie czternastkę e, i ma też takie same opony. Myślałem na początku, żeby zmienić na jakieś tam czterysta pięćdziesiątki, pięćsetki może, ale bez sensu wchodzić w koszty. Jedna opona też półtorej tysiąca, także znowu sześć tysięcy, a jeżeli u niego to daje, zdaje egzamin, to tu tym bardziej też będzie. Skrzynię, którą mamy, to skrzynia dwadzieścia trzy metry sześcienne, dwa czterdzieści szeroka, pięć długa i dwa metry wysoka. Tak jak mówiłem, reszta wszystko zostaje na pneumatyce. Tutaj będziemy jeszcze pewnie wstawiać jakiś tam kosz na siłownik. Będzie to siłownik jedno, to będzie to przyczepa jednotłokowa, wywrot tylko do tyłu. Jutro przyjedzie znajomy, który nam ogarnie całą pneumatykę, bo ja w pneumatyce w ogóle nie siedzę. Tam proste rzeczy oczywiście, wiadomo, tam się człowiek zrobi, ale e, takich rzeczy nie robiłem jeszcze e, w pneumatyce tutaj odnośnie tego pompowania i hamulców dwuobwodowych, także wolę to zlecić komuś, kto jednak robi to na co dzień i ma o tym pojęcie, gdyż hamulce to jest bardzo ważna sprawa z takim ładunkiem, jeżeli tutaj mamy sypać jakieś szesnaście siedemnaście ton.
Tutaj odcięliśmy, została nam jeszcze jedna oś, całe poduszki, e, całe, całe hamulce, tak. Będziemy mieli na zapas, koła też na zapas, felgi aluminiowe, także jest też lżejsza. Dzisiaj naprawdę ogrom pracy był, ale to wszystko się udało zrobić. Ja jestem dzisiaj zadowolony z robót, dobrze taka pogoda dopisała. Teraz musimy tylko zaślepić to, podłączyć te hamulce i te pompowanie poduszek. Wtedy całą ramę, no całą ramę w sumie no chcę wypiaskować, ale to jeszcze uspawam ten dyszel, zawiozę do piaskowania, potem jakiś podkład dobry, epoksydowy, dwuskładnikowy, tak żeby to zrobić raz na lata. Jak widzicie, są już jakieś takie ogniska rdzy, gdzieś tutaj młotkiem opukałem. Myśleliśmy, że tak na początku to starczy, ale jednak będzie piaskowane, żeby to zrobić raz, a porządnie i mieć święty spokój. Instalacja elektryczna, z tyłu przyjdzie tabelka jeszcze, także będzie przyczepa jak cholera. Mam nadzieję, o, reszta została. Trochę dzisiaj poupalałem palnikiem, reszta chyba na pół, na złom, się już nic z tego nie nada. Tak ta nasza przyczepka będzie wyglądała. Pomysł taki akurat swój był, to była naczepa. Naczepę, kurczę, nie mogłem e, sprzedać. Jedno to podejście, drugie, przyjeżdżali klienci, co najlepiej by chcieli, kurczę, naczepę, ale za darmo. Opony jednak są no, dobre, hamulce, wszystko porobione. Wiadomo, że na dwa tysiące siódmy rok jakieś tam ogniska rdzy są, to nie jest nowe, a, a zawsze każdy tam marudził, bo lekko przyrdzewiała, bo to, bo tamto. I tak się zdecydowałem, kurczę, jak mam kogoś prosić w dupę tą sprzedaż i wysłuchiwać tych żali, kurczę, jak ktoś przyjeżdża, jakiś Janusz biznesu i myśli, że najlepiej za pięć tysięcy oddać naczepę, to mówię, kiper się dorobi i będzie elegancka przyczepa, szczególnie, że taka skorupa. No, fakt, że na razie u nas nie będzie miała hydraulicznej klapy, ani hydraulicznej stopy, ale taka skorupa kosztuje w granicach stówki, a tutaj nas wyjdzie kupę, kupę taniej. Zobaczymy, jak się to będzie sprawowało. Jak będzie wszystko w porządku, to na pewno plan będzie, żeby Valtra miała jedną swoją i Deutz-Fahr miał jedną swoją, tak żeby ten zwóz szedł szybciej, lepiej. Tak to wszystko wygląda. Pokrótce myślę, że chyba wszystko powiedziałem. Trochę będzie zabawy, bo te zbiorniki trzeba poprzenosić. Ale to tak naprawdę to będzie trzeba powycinać, bo kiper przyjdzie zaniżony o piętnaście centymetrów w dół. Eee, ale to wszystko zobaczcie w trakcie. Tymczasem to jest tyle. Część pierwsza, myślę, zakończona powodzeniem. Trzymajcie się, do następnego.